Czy paznokcie serio muszą oddychać?
To jest najbardziej popularny mit, jaki krąży w sieci. Paznokcie nie muszą oddychać. Cześć, nazywam się Marta Rymsza i wraz z marką MAKEAR zapraszam Was na kolejny odcinek serii Zapytaj MAKEAR, gdzie odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania przez stylistki paznokci.
Jakie są takie najpopularniejsze mity na temat stylizacji paznokci?
No właśnie to, co powiedziałaś, że paznokcie muszą oddychać. Nie, paznokieć jest martwy, więc on nie potrzebuje oddychać. Natomiast faktem jest, że kiedy płytka jest nieprawidłowo prowadzona, czyli paznokcie są na przykład zbyt mocno piłowane, matowione, albo paznokcie zostają zerwane, to czasami trzeba wykonać taką przerwę. No i bardzo niefajny mit, bardzo przykry, że za stylizację paznokci zabierają się dziewczyny, którym nie chciało się w przeszłości uczyć. My jako styliści musimy mieć zakres wiedzy bardzo szeroki, od anatomii, chemii, fizyki, dlatego no jest to bardzo przykre.
Jak zadbać o swoje zdrowie jako stylistka paznokci?
Jest bardzo ważne. W pierwszej kolejności powinnyśmy zadbać o to, aby nie wdychać pyłu, więc zainwestować w maseczki jednorazowe i w dobry, jakościowy pochłaniacz powietrza. Istotne jest też, żeby dbać o oczy, więc jakieś okulary ochronne, a jeżeli nosimy okulary korekcyjne, to z mojego doświadczenia polecam zainwestować sobie w szkła, które mają filtr światła niebieskiego. Wtedy trochę przyjemniej jest spędzić te kilka, kilkanaście godzin w dość mocnym oświetleniu. Istotne jest, żebyśmy włączyły jakiś ruch w ciągu dnia. Warto też jest robić sobie przerwę. Jeżeli dokuczają Ci jakieś większe problemy, zawsze możesz się skonsultować z fizjoterapeutą. Jeśli chodzi o krzesło, jednym będzie wygodniej na płaskim krześle, innym na siodle, jeszcze inni skorzystają z klęcznika albo z dmuchanej piłki. Musisz dopasować pod siebie. Pamiętaj o tym, żeby pić i jeść. Nie zapominaj o tym, żeby się też odżywiać i nawadniać. Zaobserwuj profil makear kropka official, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami Zapytaj MAKEAR. A jeśli chcesz, aby Twoje pytanie pojawiło się w kolejnym filmie, zostaw komentarz. Do zobaczenia.